Cześć, tu Łukasz. Jest dzisiaj z nami Michał, doradca marki Purios.
Cześć.
Dziś porozmawiamy o posadzkach żywicznych. Michał, czy można zrobić posadzkę epoksydową na tarasie?
Nie, żywic epoksydowych nie wolno stosować ani na balkonie, ani na tarasie.
A dlaczego?
Dlatego, że żywice epoksydowe są materiałami sztywnymi i będzie to narażało nas na spękania i naprawy.
A co z promieniowaniem U V?
Dodatkowo żywice epoksydowe nie są odporne na promieniowanie U V, przez co będą zmieniały kolor, będą żółkłe.
A co w takim razie zamiast klasycznych płytek na taras czy balkon?
Można polecić rozwiązania typu kamienny dywan lub systemy w oparciu o żywice poliuretanowe, które są elastyczne, a jednocześnie U V stabilne.
Michał, wspomniałeś o terminie U V stabilne. Czy mógłbyś go rozwinąć?
Mówiąc pokrótce, U V stabilne oznacza, że żywica pod wpływem światła, pod wpływem słońca nie zmienia swojego koloru i nie żółknie. Tego typu żywice mają zastosowanie na, przede wszystkim na zewnątrz, ale również wewnątrz.
A gdzie zatem zastosować można posadzkę epoksydową?
Posadzki epoksydowe najczęściej stosuje się w przemyśle ze względu na odporności chemiczne i mechaniczne. W domach najlepiej zastosować je w garażach.
A jeśli chodzi o salon czy kuchnię?
Tutaj stosujemy posadzki poliuretanowe, które zapewnią nam wysoką elastyczność, właściwości wygłuszające i przede wszystkim odporność na promieniowanie U V.
Czy w okresie jesienno-zimowym, gdy temperatury są zdecydowanie niższe, można zrobić posadzkę epoksydową w garażu?
Przy spełnieniu odpowiednich warunków tak. Musimy pamiętać o tym, że temperatura nie może być niższa niż dziesięć stopni, przy jednoczesnym zachowaniu odpowiedniej wilgotności powietrza.
Jaką grubość posadzki epoksydowej należy wykonać?
Wszystko zależy od sposobu aplikacji. Najprostszym rozwiązaniem jest nałożenie żywicy epoksydowej wałkiem, wtedy uzyskujemy grubość około pół milimetra. Możemy zrobić żywicę rozlewną, wtedy jej grubość jest około dwa milimetry. Dodatkowo możemy ozdobić to płatkami dekoracyjnymi. Możemy również wykonać posadzkę antypoślizgową i jej grubość wtedy będzie miała też około dwa milimetry.
A jak wykonać posadzkę antypoślizgową?
Uzyskuje się to poprzez połączenie żywicy epoksydowej z piaskiem kwarcowym.
Michał, a gdzie można zastosować kamienny dywan?
Kamienny dywan ma bardzo szerokie zastosowanie. Oprócz balkonów, tarasów możemy zastosować go na alejkach, na chodnikach, na podjazdach dla samochodów.
A z czego tak właściwie jest złożony kamienny dywan?
Kamienny dywan jest to mieszanina żywicy poliuretanowej U V stabilnej, jednocześnie zapewniającej nam elastyczność, z kruszywem marmurowym lub naturalnym.
A, a sprawdzi się na schodach?
Jak najbardziej tak.
Wewnętrznych i zewnętrznych?
Stosujemy zwykle to w przypadku schodów zewnętrznych, z tego względu, że kamienny dywan ma dość wysokie właściwości antypoślizgowe. Do środka zwykle stosujemy żywice poliuretanowe do schodów.
Dziękuję bardzo za merytoryczną rozmowę. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, piszcie do nas śmiało, na pewno nasz doradca Wam pomoże.
Zapraszamy i dziękuję bardzo.